Wartość indukcji razy wartość wektora powierzchni razy kosinus kąta między nimi. Kosinus, te wektory tworzą kąt 0 stopni, kosinus 0 to jest 1, więc wystarczy pomnożyć we wzorze na strumień B razy S, wartość B razy wartość S. Jak odejmiemy strumień początkowy od strumienia końcowego, w tym przypadku to będzie, to B się nie zmienia, B będziemy mogli wyłączyć przed nawias i wtedy wychodzi B razy delta S. Ale to już odsyłam również do lekcji tej, gdzie obliczaliśmy, to jest tuż znaczy jak była lekcja o strumieniu indukcji magnetycznej, nawet chyba w temacie był strumień indukcji magnetycznej i tam na końcu lekcji uczyliśmy się obliczać zmianę strumienia w różnych tych szczególnych przypadkach, gdy albo to pole się nie zmienia, albo indukcja się nie zmienia, gdy kąt między nimi jest 0 stopni, albo ten kąt nie jest równy 0 stopni. Więc w tym przypadku zmiana strumienia to będzie B razy ta powierzchnia zakreślona, czy B razy delta S. No i teraz pytanie, jak tą powierzchnię uzależnić od prędkości kątowej i od częstotliwości, i od promienia też. No to jest pewna część powierzchni koła. Jaka część? No to trzeba podzielić właśnie to jeszcze raz. Więc to jest jaka część to jest powierzchni koła? To trzeba podzielić, pomnożyć powierzchnię całego koła. Inaczej, no jak pytanie jest, jaka to jest część powierzchni koła, to trzeba podzielić ten kąt delta phi przez kąt pełny, czyli przez 2pi, bo musimy w radianach wyrażać. Więc jak podzielimy ten kąt delta phi przez 2pi radianów, to dowiemy się, jaką część kąta pełnego stanowi kąt delta phi. I taką samą część pola koła stanowi ten wycinek koła, czyli, zaraz to się wyjaśni, czyli to delta S, czyli pole tego wycinka koła, to będzie pole koła, czy pi r kwadrat, pomnożone przez liczbę wskazującą, jaką część ten wycinek stanowi pola całego koła. Czyli on stanowi jaką część? To jest stosunek tego kąta do kąta pełnego, czyli do 2pi, czyli jak podzielę to delta phi, to jest ten kąt, przez kąt pełny, czyli 2pi radianów, nie piszę tego radiana, teraz powiem dlaczego, więc, ale ten radian tu jest tak naprawdę. To mówi nam, jaką częścią pola tego koła stanowi ten wycinek tego koła. No i teraz jeszcze Wyraźmy kąt przez prędkość kątową. Prędkość kątowa to jest zmiana kąta przez czas. Z tego zmiana kąta to jest prędkość kątowa razy czas. No i jeszcze, bo tu jest częstotliwość podana, a nie jest podana prędkość kątowa, bo czasami jest jedno jak i drugie, więc tu nauczmy się jedno wyrażać przez drugie. Więc prędkość kątowa to jest kąt pełny przez okres. Kąt pełny to jest 2pi radianów. Tego radiana tu właśnie nie piszemy, dlatego też tu nie będziemy pisali. 2pi radianów przez okres. To jest inaczej 2pi razy dzielić przez t to jest razy odwrotność t, a 1 przez t to jest częstotliwość, to jest 2pi f. No później dopiero na samym końcu wstawimy to 2pi f zamiast omegi, czy zamiast prędkości kątowej. No i teraz obliczmy, wstawmy w miejsce zmiany kąta, zmianę kąta wyrażoną przez prędkość kątową, czyli omega razy delta t. Więc do tego wzoru w miejsce delta phi wstawiamy omega razy t. No to tu wstawiliśmy. I pi się skraca, dwójka w mianowniku będzie na jedna kreska r kwadrat omega razy delta t. No i teraz obliczyliśmy już zmianę tej powierzchni, a teraz zmianę strumienia, bo tu zmiana strumienia jest potrzebna, więc teraz tu trzeba wstawić w to miejsce ten wzór na zmianę powierzchni, czyli to wstawić trzeba teraz tu. No tylko B się pojawia przed całością. No to powtarzam ten wzór i w miejsce delta S wstawiamy to. Wstawiłem B do licznika i już właściwie mam, prawie że mam ten wzór, bo teraz wstawiamy tą zmianę strumienia do wzoru na to napięcie, czyli na bezwzględną wartość siły elektromotorycznej indukcji elektromagnetycznej. Czy do tego wzoru wstawiamy? Wzór przepisuję, chyba tak, przepisałem. No to jeszcze tu niech będzie wartość bezwzględna. O. Wartość bezwzględna przez delta i wstawiamy teraz wzór na to tu. No, czyli do mianownika dojdzie delta t, właściwie skraca się delta t. Mamy już wzór ten, co trzeba, ale i często jest właśnie ta prędkość kątowa jest podawana, a czasami częstotliwość, więc my mamy i wyrażony poprzez prędkość kątową i jak teraz w miejsce omegi wstawimy 2πf, wstawiamy tu, no to dwójka się skróci i zostanie wzór w tej formie. Wstawiam wartości liczbowe i wyjdzie Wam 4,7 razy 10 do minus trzeciej volta, czyli 4,7 miliwolta. Proszę tu przeprowadzić dyskusję jednostek. Nie będzie trudna, szczególnie po tym, co robiliśmy już dzisiaj wcześniej, tak? Więc jeszcze dyskusja jednostek, ale ja już jej tu nie zmieściłem. Więc dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia.